Dzień dobry. A wy co sądzicie o tym? Ja dopiero podniosłem kabinę. O, odczepione. Tu mamy przewodzik samoróbkę. No i do ręki dostałem to. Czyli z tyłu, nie wiem czy widać, widać, jest wkręcane. A wkręcane to było do małych silników. No ciekawie się zaczyna. O no, o no, o no, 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 no. Słuchajcie, no ciekawie się zaczyna, tak? Mamy już przygodę z V T G. Z tego co wiem, dopiero był wsadzony nowy D P F. Zobaczcie, jak ten D P F wygląda. Masakra. Naprawdę. Nie zawsze wystarczy tylko wymienić filtr i heja do przodu. Znajomość parametrów mile widziana. No cóż mogę wam powiedzieć. Podobno ten filtr był dopiero wymieniony i robiony. Zobaczcie, jak to wygląda. Masakra, naprawdę. Już jedna przygoda z V T G. Tu jest druga. Przecież ten katalizator trzeba będzie demontować. Mamy kolejną przyczynę. Mokra turbina, olej. To przepraszam, mechanik wymieniający V T G nie widział? No ja czegoś tu nie rozumiem. Co można powiedzieć? No tragedia.